Teraz to wyjdę. Wyjdź na chwilę. Kochani moi, no jak nie chwalić Pana Boga? Zobaczcie na to piękno. Tu już zaczyna się od Kraśnika, Roztocze, aż w stronę Zamościa. Przepiękne. Zobaczcie, jak pięknie kwitnie rzepak. <laughs> Ale kolor jest cudowny, prawda? No i ten piękny krajobraz, który widzimy, tylko wychwalać Pana Boga. Naprawdę, jaką my mamy piękną ziemię, uwielbiamy w tym miesiącu maju, 13 maja. Słuchajcie, to przecież prawie, że już połowa tego miesiąca ofiarowanego Matce Najświętszej. Stolica Apostolska, Ojciec Święty zezwolił oficjalnie na pielgrzymki do Medjugorje. No oczywiście to bardzo logiczne, bo przecież to zezwolenie to już było zapewne jakby no, wtedy, gdy Ojciec Święty ustanowił biskupa dla Medjugorje, jakim jest właśnie administrator, arcybiskup Henryk Hoser. No oczywiste, że jeśli tam jest biskup, no to już wszystko jest oficjalne. Zezwolenie pielgrzymek nie oznacza uznanie objawień maryjnych, zapamiętajcie. To jest zupełnie inna sprawa. Jest to pozwolenie Ojca Świętego jako miejsce kultu maryjnego, czyli teraz już kapłani mogą organizować pielgrzymki. Do tej pory mogli tylko, był dokument właśnie wydany przez sekretariat Stolicy Apostolskiej, podpisany przez kardynała sekretarza stanu. Wtedy, gdy ten dokument wyszedł, podpisał to kardynał Bertone, że kapłani nie mogli organizować pielgrzymek, natomiast mogli być poproszeni jako właśnie pomoc właśnie w tym, aby zabezpieczyć potrzeby właśnie pielgrzymów w znaczeniu duchowym, czyli spowiedź, komunia święta, msza święta, ale duchowni nie mogli organizować pielgrzymek i było tak, że w wielu diecezjach naprawdę niektórzy mieli nawet trudności, ponieważ no, nie mogli, ale inspirowali, mówmy to szczerze, powstanie takiej pielgrzymki, wyjeżdżali. Myślę, że to będzie zachętą teraz dla kapłanów, aby udawać się do Medjugorje, a my jesteśmy <laughs> w targowisku. Słuchajcie, w targowisku piękna nazwa parafii, no ale tak, gdy tak się spogląda dzisiaj na niektóre Miejsca, gdzie są parafie czy kościoły, to naprawdę można by niejedno miejsce nazwać targowiskiem. My się o coś zabiegamy, nieraz nawet i wśród tych wspólnot religijnych, moi drodzy, czasami jest takie targowisko, bo jedni mówią, my to, my tamto, my jesteśmy ważniejsi, tamci mniej, my jesteśmy za to odpowiedzialni, my jesteśmy bardziej oświeceni, my więcej rozumiemy, my to, a tak naprawdę to my się nie kłóćmy, kto jest ważniejszy i kto ma właśnie jaką większą czy mniejszą rolę. My po prostu bądźmy dla siebie braćmi i siostrami i to jest największe przesłanie. Do południa wczoraj w tej parafii tutaj w Targowisku, w archidiecezji lubelskiej, niedaleko Lublina, prowadziliśmy uroczyście relikwie świętego Jana Pawła II, no a po południu, pod wieczór, relikwie świętego ojca Charbela. Dzisiaj 13 maja, wspominając tamto wydarzenie sprzed wielu lat, już wielu, bo 1981, dziękujmy Matce Bożej. I my tutaj w parafii w Targowisku będziemy również się modlić, dziękować Maryi. No bo cóż, za wszystko jej dziękujmy. Za wszystko. Razem ze świętymi, z Janem Pawłem II i świętym ojcem Charbelem.